Kamil, lepszego początku w grupie silniejszej chyba nie mogliście sobie wymarzyć.
E, oczywiście, no, cieszymy się, że zdobyliśmy to pierwsze miejsce. E, chcieliśmy do, do, dobrze zacząć tą nową rundę. E, I co, no, cieszę się, że trener dał mi szansę. E, podobała mi się gra moich chłopaków z przodu. E, dużo zasłaniali bramkarzowi. E, pomagali mi też z tyłu, więc wygrywamy ten mecz, choć myślimy o piątkowym następnym.
Dzisiaj oczywiście twoja postawa w bramce zasługuje na olbrzymie słowa uznania, ale też gra w osłabieniu, bo już w pierwszej minucie złapaliście osłabienie i musicie się bronić.
Tak, no, od początku była taka sytuacja, że dostaliśmy te pięć minut. Wiedzieliśmy, że mu, musimy się skoncentrować na dwie, na dwie, dwieście procent na ten początek, żeby, żebyśmy nie przegrywali już tego me-, meczu, ale się tak nie stało. Cieszymy się, że, że pierwsza tercja poszła dobrze i kolejna tak samo.
Taki przełomowy moment meczu to ta pierwsza tercja, kiedy w ostatnich sekundach strzeliliście gola, potem w drugiej cały czas napieraliście na bramkę i w końcu znowu Marej pękł.
No, no jakby to powiedzieć, no mecz się układa no, z, nie zawsze no, tak jak chcemy, jak zaplanowaliśmy, no, yy, nasz, naszym tempem gry yy, Opole trochę osłabło, więc yy, mogliśmy sobie yy, wypracować lepsze sytuacje podbramkowe. Szkoda, że w trzeciej tercji nie padł jeszcze jeden albo dwa gole, bo były ku temu sytuacje, ale no, cieszymy się z trzech punktów, nie, niezależnie jaki był wynik.